Tak, więc wracając do tego, czym jest sen, czym właściwie jest sen, jak mamy rozumieć w ogóle zjawisko snu, które można tak ująć, nam się przydarza. Po prostu kładziemy się, nasze życie wygląda tak, że sobie funkcjonujemy, a w pewnym momencie jakby nigdy nic, po prostu kładziemy się, tak jakbyśmy odkładali nasze ciało jak ubranie i pozwalamy, żeby to, co się ma zadziać, czyli ten cały proces spania i również tego, że wtedy przychodzą sny, się zadział, po czym wstajemy tak, jakby to była zupełnie najnormalniejsza rzecz w świecie. I czujemy, jakby to było takie naturalne, ale jeżeli tak sobie na to patrzymy z boku, co my właściwie robimy, że my odstawiamy coś takiego, to wydaje się, że my robimy coś dziwnego z tym, co my robimy z naszym ciałem i po prostu już się do tego tak wszyscy przyzwyczaili, że czy ktoś jest zainteresowany ezoteryką, czy nie, to wydaje mu się, że to jest takie do końca normalne. No i to jest faktycznie taki proces, można powiedzieć, normalny dla nas, ludzi, chociaż on jest bardziej ciekawy, jest głębszy niż to, co my zazwyczaj na jego temat widzimy, jak my go w ogóle odbieramy, że to jest to, idziesz spać i wstajesz. To jest o wiele głębsze, o wiele ciekawsze. No i czym jest sen? Wtedy, kiedy odkładamy to ciało jak ubranie i pozwalamy, żeby nasze funkcje zmysłów po prostu się wyłączyły. Tak jakbyśmy wyłączali silnik trochę w samochodzie, albo przynajmniej światła. <laughs> Że wyłączamy światła w samochodzie, wyłączamy być może też klimatyzację, wyłączamy różne inne tam opcje, ale cały potencjał tego, że to może działać i jakieś tam funkcje podstawowe, one są zachowane, bo przecież nasze ciało jest żywe. Nasze organy działają w czasie snu, przynajmniej te najważniejsze, typu serce, nerki i wszystkie inne, to wszystko sobie działa. Natomiast zostają wyłączone do pewnego stopnia organy zmysłów. I tu, jeśli chodzi o sen, o to, co to właściwie jest, to można tak spojrzeć. Co się dzieje w momencie, kiedy my śnimy, kiedy śnimy sny? Nasze organy, na przykład oczy, uszy i tak jakby one są do pewnego stopnia nieaktywne, chociaż i tak widzimy, że są ruchy gałek ocznych, ale jednak to widzenie, my mamy zamknięte oczy, gdy śnimy, ale na pewno funkcje zmysłów, takie jak widzenie, jak słyszenie, one są aktywne, mimo że mamy wyłączone je na poziomie ciała. To na głębszych poziomach nas, energetycznych, my mamy aktywne te funkcje. I dlatego we śnie my widzimy, my słyszymy i doświadczamy. Na przykład jest dotyk, ten zmysł też jest aktywny, ale przecież trochę inaczej, bo to nie jest dotyk, który przychodzi tutaj z tego no, normalnie z tego jakby dotyku, który jest w tym świecie, chociaż są też te takie powiązania, że ktoś nas złapie za rękę, na przykład gdy śnimy, niech będzie mąż czy żona, a we śnie nas ktoś inny złapał za rękę. I na przykład ja miałam wiele takich snów, że w momencie, kiedy na przykład przyjechał pociąg, to otwieram oczy i obudziłam się. Tak jakby nie dlatego, że zadzwonił budzik, ale czasami nawet budzik zaczął dzwonić po tym, gdy we śnie właśnie wysiadam albo wsiadam, załóżmy gdzieś, i wtedy dzwoni budzik i ja się budzę. To jest wszystko takie zsynchronizowane, ten sen z tym naszym światem. Więc w czasie snu nasze ciało odpoczywa, natomiast nasz umysł jest aktywny i nasze funkcje zmysłów, widzenie, słyszenie, czucie, one są również aktywne i one działają i funkcjonują. I w tym świecie, można powiedzieć, trochę wyprojektowanym, ale jednak naszym, my tam dalej robimy pewne rzeczy. Mimo że tutaj ciało nie działa, ale my działamy, tylko działamy jakby na innej płaszczyźnie, bardziej subtelnej, duchowej i psychicznej. Więc można powiedzieć, że sen jest pewną taką przestrzenią, w obrębie której my dalej funkcjonujemy, my żyjemy i aktywnie działamy, która ma inne prawa, rządzi się innymi prawami niż nasze tutaj życie na jawie, ponieważ na przykład czas jest mniej ograniczony we śnie, może minąć 5 lat na przykład we śnie, a tutaj może minąć minuta. Jak się obudzimy, może być tak, że zasnęliśmy na chwilę na przykład w autobusie, a tam przeżyliśmy całe życie, gdzie już byliśmy starzy i to zaczęło się, jak byliśmy dzieckiem. Więc minęło chwilkę u nas na jawie, a we śnie minęły lata. Więc również bariera na przykład ciała nie jest aż taka silna we śnie, nie musi być. Można we śnie przechodzić przez ściany, a tutaj na przykład niekoniecznie. No chyba że ktoś jest już na aż takim poziomie po prostu duchowym i energetycznym, że jest w stanie to robić w naszej rzeczywistości. Ja nie jestem jeszcze na takim, ale we śnie to jest co innego. Tam dużo ludzi jest w stanie przechodzić przez ściany, jest w stanie zmieniać swoje ciała, na przykład w inną postać, być kimś innym. Czasami w ogóle nam się śni, że jesteśmy jakimś innym człowiekiem, że na przykład kobiecie się śni, że ona jest mężczyzną. Albo śni nam się, że jesteśmy naszą ciocią. Albo nam się śni, że mamy siostrę, a przecież w tym świecie na jawie my nie mamy siostry. I śnią nam się najróżniejsze możliwości, które ta rzeczywistość tutaj dla osób, które nie są jeszcze aż takie, można powiedzieć, <laughs> wykokszone na poziomie energetycznym, ogranicza. Rzeczywistość daje nam dużo ograniczeń, których sen nie nakłada.
Ograniczenia tak naprawdę istnieją też w nas samych, więc jeżeli my sami mamy bardzo dużo ograniczeń w sobie, to we śnie możemy być jeszcze bardziej ograniczeni niż jesteśmy w naszym życiu. Może być tak, że we śnie śnią nam się stresujące sytuacje związane na przykład z pracą albo z szkołą, z jakąś też, nie wiem, placówką edukacyjną czy czymkolwiek, które w życiu w ogóle nie mają miejsca. Na przykład śni nam się, że szef nam nie da podwyżki, a w życiu, w ciągu tych dni my na przykład dostajemy podwyżkę albo przed tym, jak mamy ten sen, albo gdy już po tym, jak ten sen się przyśnił, po prostu my dostajemy tą podwyżkę, ale we śnie śni nam się, że jesteśmy zestresowani, bo nie dostaniemy, że dostaliśmy wiadomość, że nie, rozmawiamy z szefem, on nam odmawia, ponieważ my w sercu mamy własne ograniczenia i we śnie potrafimy być jeszcze bardziej ograniczeni, niż ta rzeczywistość nam kładzie te ograniczenia bezpośrednio. Chociaż sama jakby jakość snu, sama charakterystyka tej przestrzeni sennej, ona ma możliwość zdejmować ograniczenia i sprawiać, że jesteśmy jakby bardziej wolni i mamy większe pole działania niż mamy tutaj. Czyli jest taka możliwość. Jeśli ktoś jest bardzo ograniczony w sobie, to sen będzie to mu pokazywał. Ale jeżeli zdejmujemy ograniczenia w sobie, to we śnie możemy dużo rzeczy zdziałać, a jak tam pootwieramy i uzdrowimy, to również zacznie się zmieniać to, co mamy na jawie. Ponieważ tak naprawdę dużo blokad i takich schorzeń jest też w nas. To akurat taki inny temat też związany ze snami do mnie przyszedł, że na przykład czasami choroby potrafią najpierw się pokazywać w snach. Załóżmy, że gdybyśmy poszli do lekarza i zrobili badania, wychodzi, jakby wszystko było w porządku. Ale w snach już widać, ponieważ w ogóle całe są techniki analizy stanu zdrowia ze snów na podstawie tego, jak wyglądają sny i co w nich jest. I również czasami sny nam pokazują choroby, które na poziomie psychicznym, na poziomie energetycznym, na różnych subtelnych płaszczyznach już się pokazują, ale które jeszcze nie przedostały się do świata materii albo które zaczęły się przedostawać. I jeżeli wychwycimy to na poziomie snu, przez na przykład praktykę analizy snu albo diagnozę chorób z analizy snu i pójdziemy do lekarza zrobić badanie, to ta choroba będzie już na badaniu. Sami byśmy na to nie wpadli, dlatego że nie czuliśmy takich symptomów w ciele, ani nie mieliśmy takich przesłanek, żeby sobie tego typu na przykład tam dane funkcje w ciele posprawdzać, ale we śnie zostały nam pokazane pewne wskazówki, I przez to, ponieważ my to znamy, rozpoznajemy, analizujemy, sprawdzamy to na poziomie materialnego świata i widać, że tak, to jest prawda. Dzięki temu, że to zostało tak wcześnie wyłapane, można często bardzo łatwo temu zapobiec, a w przeciwnym razie byłoby to znacznie więcej zmagania. Więc czasami sny potrafią być po prostu bardzo wygodne, potrafią być bardzo pomocne. Jeszcze dlaczego się potrafi ta choroba pokazać we śnie, że my to odczytujemy, a tutaj na przykład jeszcze tego nie ma? Dużo naszych schorzeń i problemów, w ogóle obciążeń, które w naszym życiu są, one przychodzą z poziomów głębszych niż poziom naszego ciała. Na przykład na początku człowiek jest taki zdenerwowany daną sytuacją. Niech będzie, że pracujemy w jakiejś korporacji i nie lubimy osoby, która pracuje w tym samym pomieszczeniu co my i już jej nie lubimy jakiś tam czas. Ta relacja z tą osobą się coraz bardziej jakby nakręca, że jest coraz gorsza. My już się utrwaliliśmy w tym, że my tego nie lubimy, że ta osoba nas stresuje, że ta osoba tylko nam przeszkadza, więc może nawet by dało się tak rozpoznać, że właściwie to była tylko nasza projekcja, ale my już na podstawie jakichś wydarzeń uwierzyliśmy w to i żyjemy w rzeczywistości, gdzie tak jest. Więc idąc do tej pracy już myślimy, że dzisiaj go spotkam i denerwuję się. A później coraz mocniej emocjonalnie w to się angażujemy i dochodzi do tego, że jest już na przykład bardzo dużo stresu, że mamy lęk przed tym spotkaniem albo ogromny gniew mamy. I to trwa na przykład przez rok, 2 lata codziennie, od poniedziałku do piątku. I cały czas często myślimy, że denerwuje mnie to, że ten człowiek siedzi w tej sali. Niedawno miałam taką sesję kronik Akaszy, gdzie właśnie klient opisywał tego typu sytuację. Ja tą sytuację czasami opisuję jako po prostu taki obraz. Ostatnio właśnie kilka dni temu miałam dokładnie sesję, gdzie ta sytuacja to była tak opisana przez inną osobę dla mnie, żebym to poczuła. No i to jest tak, na poziomie umysłu są najpierw wahania, czyli coś nas tak wytrąca z takiego spokoju i harmonii. Później coraz bardziej w ciele zaczynają być biochemiczne procesy tego, że jest dyskomfort, że jest lęk, stres. Więc na początku są te delikatne wahania na poziomie umysłu, że na przykład mamy wrażenie, że ta osoba trochę nam nie pasuje. Później coraz bardziej nas to tak wytrąca, że tracimy już naszą wewnętrzną równowagę. Później już włączają się w te emocje, że zaczynamy być zdenerwowani i zawsze te emocje też powodują już podobne takie schematy, czyli idziemy i na przykład zaciskają się pięści, ściska się na przykład żołądek i coś jeszcze innego w ciele się tam uruchamia. Uruchamia się cała reakcja biochemiczna naszego ciała. Ja to czasami opisuję w ten sposób, że to jest jak kabel, który po prostu płynie w nim prąd i nasze ciało jest takie i on się po prostu w pewnym miejscu przegrzewa. Kiedy my się tak stresujemy albo denerwujemy codziennie, wiedząc, że tego człowieka zobaczymy w tej pracy, Albo może męża na przykład, który być może nas pobije lub coś innego, ale mimo to w tym związku trwamy od 20, 30 albo 40 lat, nie wiedząc, czy następne pobicie my przeżyjemy, czy nie, ale jednak w tym trwamy, bo takich sytuacji jest całkiem sporo. Więc to jest tak, że my codziennie mamy ten stres i on działa na nasze ciało, więc ten kabel się przegrzewa, przegrzewa, przegrzewa. Jest pewien moment, w którym on się już bardzo mocno przegrzewa i zaczyna się powoli niszczyć. I jest też moment, w którym po prostu dochodzi do tego, że to się przepala. I ten moment to jest moment, kiedy na poziomie ciała pokazuje się choroba, taką, że my ją widzimy, idziemy do lekarza już nie zastanawiając się, czy ona się gdzieś pokaże na jakichś wynikach badań, czy nie, po prostu wiedząc, że ona już jest. Więc jeżeli chodzi o sny, to tam pokazują się na bardzo wczesnych etapach te zaburzenia. My możemy nie być świadomi, jak bardzo negatywnie na nas pewne rzeczy w życiu działają, ale sen nam pokazuje cały czas pewne powtarzające się elementy, żebyśmy zrozumieli, że na przykład przebywanie w tej pracy dalej z tym człowiekiem, które się zaczęło 2 miesiące temu, może mieć bardzo negatywne w dalszej perspektywie działanie na nas i że mamy to zrozumieć, że my mamy to wychwycić. Podświadomość rozumie bardzo dużo i widzi również, z jakich rzeczy mogą się rozwinąć jakie dalsze etapy i końcowe po prostu sytuacje. Więc na wczesnych poziomach to jest tak jak nasiona, które kiełkują i na początku my mamy nasiono, możemy jeszcze nie rozpoznawać, co to za roślina z tego może wyrosnąć, bo niektóre rośliny mają podobne nasiona albo się nie znamy. Później widać już liście, po jednych nie wiemy, czy to jest po prostu coś, co nie wiem, będzie drzewo owocowe, czy będzie drzewo jakieś jeszcze inne, ale czy to będzie krzew, czy roślina. Ale są w pewnych momentach już widać. Albo niektóre rzeczy od razu jesteśmy w stanie rozpoznać. Na przykład sen nam pokazuje, że pewne rzeczy są trujące i już jesteśmy w stanie rozpoznać, że to może nam zaszkodzić. Więc możemy zobaczyć te jakby potencjały negatywne, szkodliwe dla nas, dla naszego życia i zdrowia, nie tylko zdrowia ciała, ale w ogóle różnych sfer naszego życia, na przykład relacji z innymi ludźmi, relacji z danym człowiekiem i różnych innych możemy zobaczyć we wczesnych stadiach rozwoju i tam na tym etapie zrobić porządek, dzięki czemu to się nie rozwinie dalej i po prostu na tamtych płaszczyznach pozostanie albo zaniknie i na poziomie ciała po prostu nie dojdzie do problemów. I w naszym świecie, w naszej przestrzeni życia nie dojdzie po prostu do problemów, ponieważ tam zostanie to wszystko rozwiązane. Możesz powiedzieć, jak ty czujesz, czym jest sen dla ciebie?
To Właściwie jakiejś takiej, może powiem, jak ja emocjonalnie odbieram bardziej niż żeby taką jakąś strukturę czy jakoś wyjaśniać, ale w każdym razie z mojej perspektywy na pewno sny dają mi pewne sygnały albo mówią mi o tym właśnie, w jakim stanie jestem, czy zdrowotnym, ale też w jakim stanie świadomości. Czyli na przykład jeśli jestem w jakimś bardzo zestresowana czy pomieszana, albo na przykład w sytuacji, w której no powiedzmy, że jak ta praca, że bardzo źle się czuję w tym okresie i w tej danej sytuacji, to będę miała takie bardzo uciążliwe sny na przykład, bardzo męczące, z których się będzie mi bardzo trudno wybudzić.
Mhm.
A jeśli jestem, powiedzmy, zrelaksowana, więcej pracuję, powiedzmy, nad sobą i swoją świadomością, to będą mi się bardziej pojawiać sny takie, powiedzmy, już bardziej przejrzyste, bardziej lekkie, nikt nie będzie mnie tam mordował nagle, albo powiedzmy, że obudzę się w tym śnie, że będę mogła coś tam sobie robić.
W sensie, że rozpoznasz, że sen to jest sen, czyli że świadomość się wybudzi.
W takim sensie, tak, że świadomość się wybudzi w śnie i powiedzmy, no będę sobie mogła latać, bo u mnie to jest na przykład tak, że nagle jest jakaś absurdalna sytuacja i w tym śnie myślę, nie no to jest absurd, no nie, no to musi być sen, nagle o, i się otwierają możliwości.
Mhm.
Więc dla mnie sny, oprócz tego, czym są, jak powstają, skąd się biorą, są też takim pewnym wskaźnikiem dla mnie, czy na przykład powinnam zwrócić na coś uwagę w swoim życiu, czy powiedzmy coś mam przyblokowane.
Mhm.
Właśnie ja miałam takie powracające sny ze szkołą i po prostu no strasznie, że nie zdałam jakiegoś egzaminu, czy się nie zapisałam na jakiś przedmiot, chyba na matematykę. No i w pewnym momencie, jak już powiedzmy przestałam robić takie rzeczy bardzo niezgodne ze mną, zaczęłam robić takie bardziej po mojemu, to te sny zaczęły się zmieniać. Znaczy już nie było takiego stresu, że się nie zapisałam na tą matematykę, ale pojawiło się, no, że się nie zapisałam, ale co, bo sobie namalowałam obraz. I już tam było inaczej, no ale jednak dalej ten, tak jak mówiłaś, motyw się powtarzał, natomiast już emocje były inne.
Aha. Mhm.
Jakby się przepracowywały emocje też w tym śnie, albo gdzieś tam jakiś następował proces leczenia, który ja mogłam zaobserwować w śnie, ale na jawie trudno by mi było to przeprowadzić po prostu.
Mhm.
Że gdzieś tam dla mnie te sny są jakimś takim wskaźnikiem, też czasami jakąś inspiracją, też czasami się coś ciekawego pojawia, na przykład taki, co mogę potem namalować, też sny mogą być inspiracją dla niektórych osób.
Mhm. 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 Jasne, tak. Nawet mamy bardzo dużo takich przykładów, gdzie na przestrzeni dziejów na przykład wielcy twórcy muzyki klasycznej usłyszeli w śnie po prostu tą muzykę, a później jak się obudzili, to od razu ją po prostu zagrali. Dlatego, że dostali jakby ze snu muzykę albo wielkie odkrycia naukowe. Niektóre z nich również przyszły po prostu przez sen, a niektóre przez te niezwykłe wydarzenia, że ktoś na przykład siedział i patrzył, niech będzie, na ptaki, które latają i siadają gdzieś na gałęzi i nagle go olśniło, bo coś zrozumiał.
I to są właśnie takie nietypowe, niezwykłe wydarzenia, że niby była normalna sytuacja, ale było takie odczucie, że coś w tym jest. I nagle po prostu było takie olśnienie i dokonanie jakiegoś prawa fizyki, odkrycia lub czegoś innego. Po prostu przez wejście w kontakt z naszą nieświadomością. A tak pomyślałam, jak opowiadałaś, że były te sny o tych egzaminach z matematyki, znaczy nie zapisaniu się na matematykę.
Mhm. Mhm. Że to było, że jest egzamin, natomiast ja sobie uświadamiam, że ja w ogóle nie zapisałam się na przedmiot, albo na przykład chodziłam, niby byłam w liceum, bo to było albo na studiach, albo w liceum, to było różnie.
Aha.
Tylko że ja w ogóle jakoś nie chodziłam, czy wagarowałam, czy się nie zapisałam na przedmiot, a trzeba się było zapisać i nagle się okazuje, że jest egzamin, jest bardzo ważny, coś w tym stylu.
Mhm.
One były różne, różne wariacje, ale to parę lat mi się powracało co pewien czas ten sen. Nie mówię, że każdej nocy, ale jednak myślałam, nie, znowu ta szkoła. No nie.
Aha. A masz swój pomysł, co one mogły znaczyć, czy nie rozkminiałaś tego, ale i tak widać, że to się po prostu uspokoiło w emocjach. Czy miałaś swój pomysł, czego one mogły dotyczyć?
Czy po pierwsze było to związane z... Czy u mnie one zaczęły zanikać, jak zaczęłam bardziej analizować to, co ja w życiu robię i jakieś swoje pewne wybory, ale pod takim kątem, czy, nie czy one są słuszne, tylko czy one są zgodne ze mną, bo na przykład powiedzmy nie iście na matematykę, ale robienie czegoś innego, to jest powiedzmy mój wybór, tylko że ja miałam taki stosunek, że trzeba chodzić na matematykę, bo instytucjonalnie każą ci chodzić na matematykę i ty nie skończysz tych studiów.
Mhm. Mhm.
Że to jest taka jakaś nieskończona sprawa i że to też pamiętam, właśnie mi się to zaczęło śnić, jak zrezygnowałam z jednej pisania mojej drugiej magisterki, żeby podróżować i żeby robić swoje rzeczy. I wtedy zaczął mi się znowu ten sen pojawiać. No, że tak jakby, że miałam wyrzuty sumienia, że nie skończyłam tego, co było ode mnie oczekiwane w tej szkole, w tej instytucji.
Aha. Mhm.
I one wtedy, jak zaczęłam sobie to uświadamiać i coraz bardziej z siebie to zrzucać, to takie znaczy te wyrzuty sumienia, że nie zrobiłam czegoś, co jest ode mnie oczekiwane, to wtedy sny zaczęły się zmieniać w ten sposób.
Mhm. Aha. Jak zaczęłaś też z tymi wyrzutami sumienia pracować, żeby sobie to po prostu odpuścić.
Tak, żeby je akceptować, żeby to puścić po prostu.
Mhm. To sny też się zmieniły.
Też się zmieniło.
Tak, to w ogóle jest taki dobry sposób dla też ludzi, którzy właśnie nic nie wiedzą na przykład o analizie snów, nie mają też za bardzo chęci wchodzenia w to głębiej, ale powtarzają im się sny i chcieliby coś z tym zrobić, trochę to zrozumieć, ale nie wchodzić w to za głęboko, ale jednak uporać się z tym, żeby denerwujące dla nich elementy snu w końcu ustały. To jest właśnie tak jak mówisz, Zastanowienie się, co w życiu ja takiego robię, z czym w życiu mi się to kojarzy, czy znam w swoim życiu jakąś sytuację, jakąś osobę, przy której ta emocja wyjątkowo mocno, podobna do tej we śnie, mi się uruchamia, dlatego że takie sny pokazują nam po prostu napięcia z życia, z czasu życia, więc przez rozpoznanie tego na przykład, a więc jestem w ten sposób taka męczona tymi wyrzutami sumienia, że nie mogę jakby tego przerobić i mam dużo tych emocji z tym związanych.
Mhm.
Po prostu zobaczę, jak tutaj mogę się już z tym pogodzić, już się z tym zaprzyjaźnić, że dobrze studia czy tam magisterka już są po prostu rzucone i nawet jeżeli nie do końca w sercu mam z tym taką zgodę, bo mogło być tak, mogło być tak, ale jednak już dokonałam tej właśnie decyzji, rzuciłam to po to, żeby podróżować, no to tak już się uspokoić i zrozumieć, że po pierwsze sprawdzić, czy zrobiłam to w zgodzie ze sobą, czy naprawdę ja czuję, że zrobiłam dobrze ten wybór, czy na przykład namówił mnie do tego przyjaciel i mi powiedział, a nie powinnaś tam myśleć o studiach, tylko się cieszyć życiem, a tak naprawdę nie do końca to było moje i zrobiłam to trochę tak pod wpływem i mam teraz jakiś wewnętrzny konflikt. Czy jest tak, że dokonałam tej decyzji świadomie, chciałam tego, jestem zadowolona, ale jakieś programy moje wcześniejsze, typu, że trzeba skończyć, jak się coś zaczęło, że wszystko ma być ukończone, bo tak żyłam, bo tak mnie nauczyli na przykład rodzice. I gdzieś tam dalej we mnie działają i to się nie może jakoś tam połączyć harmonijnie z sytuacją, która jest świadomie przeze mnie wybrana. No i właśnie zrobienie porządku z tymi emocjami, wyważenie, czyli trochę żałuję, że zrezygnowałam z tej magisterki. Bardzo żałuję, chciałabym tak naprawdę ją zrobić, teraz to zrozumiałam, no to trzeba się ruszyć na uczelnię, porozmawiać z promotorem, czy są jeszcze możliwości, czy można coś jeszcze zdziałać. Zazwyczaj można, więc jest jeszcze coś, co można uruchomić. A jeżeli tak, że tak naprawdę nie chciałam wcale tego robić, całe te studia były trochę wbrew mnie, nie wybrałam ich sama, tylko pod wpływem, nie wiem, chłopaka, w którym się zakochałam, chciałam mu się przypodobać, więc no nie poszłam i się męczyłam, nigdy nie chciałam na przykład być w tym zawodzie i po prostu to był taki moment w życiu, że rzuciłam to i zajęłam się tym, co zawsze kochałam i w czym jestem szczęśliwsza, tylko działają jakieś tam jeszcze blokady, to też po prostu odpuścić, że tak naprawdę nie trzeba zawsze być w tych samych schematach, tylko już to puścić i się otworzyć na tą radość. Sny się mogą przestać śnić bez pomocy po prostu terapeuty czy bez pomocy analizy snów.